Hej, tu mysterks, a dzisiaj będzie recenzja kostki LanLan Skewb. Więc tak się kostka prezentuje. Porównam ją wymiarami, kolorami. Więc kostka ma pięćdziesiąt siedem milimetrów. Zobaczcie, jest taka sama jak standardowa trójka. Minimalnie może tam większa, ale ma pięćdziesiąt siedem milimetrów. Yy, kolory, kolory są yy, raczej takie normalne. Niebieski może jest trochę jaśniejszy, zielony taki trochę inny odcień, ale tak to kolory są w miarę ok, rozróżnialne, chociaż sobie przecież można wymienić naklejki, jeżeli komuś nie pasuje. Yy, dobra, więc teraz może pokażę pudełko, ponieważ podczas unboxingu nie pokazywałem pudełek, zapomniałem po prostu o tym. Więc dostajemy kostkę w takim oto pudełku. Takie jakieś różne wzorki możecie sobie tutaj zobaczyć. Tutaj na dole jakieś certyfikaty, made in China, ostrzeżenie jakieś. I tak właśnie wygląda pudełko kostki. Dobra, wracamy teraz do Lanlana, Skewba. Więc teraz może budowa. Tak wygląda wnętrze kostki. Krzyżak na cztery y, centry, czyli coś jak y, w Pyraminxie. Tak wygląda center. Y, aha, bo no, takie coś, a tutaj jest center, więc pomyliłem się. Y, tutaj mamy center, właśnie tak wygląda. Jakieś śruby, nie wiem do czego to służy, szczerze mówiąc, nie sprawdzałem, czy to się da odkręcić. W każdym bądź razie tak wygląda. A tutaj mamy taki narożnik, można by to nazwać. Kuleczki i także jest śruba. Dobrze. Więc teraz sobie kostkę złożymy. Dobra. Więc poruszanie się może kostki. Kostka jest naprawdę fajna. Porusza się fajnie, tak klikająco jak coś jak Pyraminx od Shengshou. Ponieważ są po prostu wnętrze, w wnętrzu jej kos, yy, kuleczki, które właśnie taki klikający dźwięk jej dają.
Kostka ogółem naprawdę fajnie się porusza. Ja jej nie, szczerze mówiąc nie smarowałem. Od kupna nie jest ona chyba smarowana, ponieważ mi się, wydawało mi się, że, że jak ją otwierałem, to była lekko tłusta, więc, więc może ją ktoś smarował, ale od tamtej pory nie była smarowana, a porusza się naprawdę fajnie. Podoba mi się w ogóle jej feeling. Jeżeli chodzi o Skewba, to myślę, że to jest naprawdę dobra kostka. Lanlan się tutaj postarał i wyprodukował naprawdę dobrą y, kostkę tego typu. Co tutaj jeszcze mogę powiedzieć na temat tej kostki? Ja naprawdę ją polecam wszystkim, którzy chcą układać Skewba, ponieważ no teraz jest ona chyba najlepszą kostką typu skewb na rynku. No i każda osoba właśnie układająca tego typu kostki powinna tą kostkę posiadać. Polecam ją wszystkim. Oczywiście zachęcam do lajkowania, do subskrybowania mojego kanału. No i to by było chyba tyle, jeżeli chodzi o tą kostkę. Chociaż jeszcze, o, mogę pokazać, na przykład jeżeli ktoś by chciał, to ścinanie zakrętów tutaj nawet tak zbytnio nie ma co jak podać, ale kostka naprawdę tam takie coś, jeżeli miałbym próbować, ścina, więc, więc fajnie. Dobra. Ale ścinanie zakrętu tego nie można nazwać. Wchodźcie na fanpage, lajkujcie, subskrybujcie i na razie.